Of the difficulty he had getting off against Bowe, particularly in the third fight when he couldn't even throw 40 punches around. 17 punches around won't win it for Evander Holyfield. And he cringes against the ropes as Lewis lands a right hand. Bigger man, George. Bigger punch.
Lennox Lewis zepchnął Holyfielda do głębokiej defensywy, w której Amerykanin pozostawał w zasadzie do końca rundy. W drugiej połowie tej odsłony Lewis nie był już może tak agresywny, ale wciąż miał pełną kontrolę. Trafiał ciosami prostymi, dołożył też mocne uderzenie na korpus.
Wondering why their man doesn't get off. Raucous noise in the upper deck. Body shot by Lewis.
Lennox Lewis bezapelacyjnie dominował w drugiej rundzie. W narożniku Evandera Holyfielda zrobiło się dość nerwowo, a tymczasem zbliżała się runda trzecia, ta, w której Amerykanin miał znokautować Lewisa. Trzecią odsłonę Brytyjczyk rozpoczął podobnie jak dwie poprzednie.
Now, and he comes out in a very aggressive posture. Well, if he opens up to try to fulfill the round three prophecy, does Lewis get a chance with the right hand? Lewis, 21 of 54 with the jab in the first two rounds.
Tym razem jednak nie obserwowaliśmy jednostronnej rundy. Przebudził się bowiem Evander Holyfield, a w ringu rozpętała się wojna. Zobaczcie kilka najlepszych akcji z trzeciej odsłony.
Holyfield attacking to the body, his most aggressive combination so far. Over the top with the right hand. Gloves, leaving Lewis with what are called the puncher's gloves. It's like a pillow. Holyfield landed a left hook inside and lands a right hand, and Lewis is stunned. Evander attacking, trying to fulfill the prophecy. Lewis seemingly trying to collect himself as he stands in the corner and waits. Holyfield misses with the haymaker. Holyfield has got 12 rounds to go. Throwing the big shots like that. 1 minute to go in the prophecy. About all he can do.
I think he's trying to set him up for something, George. I don't know what it is. The right hand right there.
Right cross landed flush for Holyfield. Lewis seemingly stunned again, tries to come back with an uppercut. Now Lewis lands his right cross. And so much for the round three knockout.
W trzeciej rundzie Evander Holyfield wreszcie pokazał charakter i w pewnym momencie Lewis był chyba lekko zamroczony po jego ciosach. Brytyjczyk odpowiadał swoimi uderzeniami i cały czas był niebezpieczny, a w statystykach ciosów znów miał przewagę. Większą wymowę wydawały się mieć jednak uderzenia Holyfielda, więc zwycięstwo w trzeciej rundzie zapisujemy na jego konto.
Left hand. He really never got it going. Later in the round, that right hand landed flush on the nose. Didn't bother Lewis.
Po wyczerpującej dla obu pięściarzy trzeciej rundzie, czwarta rozpoczęła się nieco spokojniej. To odpowiadało Lewisowi, który mógł kontrolować walkę swoim firmowym jabem. Bardzo duża przewaga zasięgu ramion pozwalała mu rozgrywać pojedynek na swoich warunkach.
Finishing jab, but it
Lewis lands the right hand again as Holyfield.
Brytyjscy kibice wiwatowali na cześć swojego pięściarza, a ten z wielką swobodą lokował na szczęce Holyfielda kolejne ciosy.